Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Świadectwo od wieka do gwiazdy, i wy także świadczyć będziecie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie bójcie się ludzi, nie ma bowiem nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemnościach, powtarzajcie jawnie, a co usłyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodni i przywielebni kaplani wraz z naszymi ministrantami oraz zastępami chórów anielskich, których pozdrawiamy wraz z naszym organistą. Drodzy parafianie, bracia i siostry w Chrystusie Panu, drogi ludu Boży, ukochane Boże dzieci. Słowo Kościół tak wiele mówi nam, bo w tym wyrazie, w tym słowie widzimy całą historię zbawienia każdego z nas, zbawienia ludzkości. Wiele jest różnych wspólnot na świecie, wiele różnych jakichś organizacji, przedsięwzięć, ale właśnie Kościół, który trwa wiekami, który rzeczywiście ma w sobie to źródło, dzięki któremu zawsze będzie trwać i istnieć. Jest to Pan Jezus, który zbiera nas, aby poprzez sakramenty uświęcić nas osobiście i naszą drogę powrotu do Ojca Niebieskiego. I dzisiaj, kiedy my zwieńczamy nasze misje święte, rekolekcyjne, parafialne, chcemy sobie przybliżyć jeszcze raz sakramenty święte. Daje nam je Bóg, abyśmy czerpali z nich jak ze źródła tę łaskę Bożą. I każdy z nas pamięta z katechizacji ten krótki, mały wyraz, czy raczej definicję sakramentu, że jest to widzialny znak niewidzialnej łaski Bożej. Tak jak dzisiaj mówi nam Pan Jezus w Ewangelii, dziesiąty rozdział Świętego Mateusza. To, co powiedziałem wam, mówcie o tym na dachach, rozgłaszajcie, dlatego, że nic nie ma tajemnego, o czym nie miano by się dowiedzieć. Sekret i tajemnica to są takie różnice, kiedy jeżeli ktoś nam powie w sekrecie coś, nie mamy prawa tego nikomu opowiedzieć i nawet aż do śmierci nas to zobowiązuje. Tajemnica może być odkryta. Na przykład kupujemy dla dzieci urodzinowy podarunek, czy tak jak dzisiaj witamy naszego czterdziestolatka, za którego modlimy się. I wczoraj ktoś mógł kupić podarunek. To jest tajemnica, nie wiadomo co to jest. Ale dzisiaj zostanie objawiony, bo mu sprezentują. Czyli Pan Jezus jest tajemnicą, bo odkrywamy Go w sakramentach, bo odkryjemy Go kiedyś w wieczności.
I dlatego bardzo ważne jest, abyśmy tej tajemnicy nie stracili. Abyśmy wiedzieli, że Bóg, który kocha człowieka, w jakiś taki szczególny sposób wyróżnia nas, kiedy jesteśmy we wspólnocie Kościoła. To nie znaczy, że ktoś jest gorszy, ktoś, kto nie poznał wiary, nie poznał Chrystusa, nie poznał Ewangelii, ale dla nas to jest wielka szansa na zbawienie. Dla nas jest to przywilej, że mamy otwarte niebo i bilet do tego nieba kupuje się tu na ziemi, nie w chwili śmierci, ale jeszcze za daleko wcześniej, kiedy człowiek sobie uświadamia, że nie wszystko się kończy tutaj na ziemi. I dzisiaj jest bardzo ważne, abyśmy sobie do tych sakramentów wrócili, abyśmy przypomnieli sobie, że każdy z nas był ochrzczony, że za każdego z nas rodzice i nasi chrzestni powiedzieli, kiedy kapłan pytał, o co prosicie Kościół Boży dla swojego dziecka. O wiarę, o chrzest, o odpuszczenie grzechów, o przyjęcie do Kościoła, laskę Bożą i życie wieczne. Takie odpowiedzi. Pierwsi chrześcijanie, kiedy przez katechumenat byli przy, przygotowywani do sakramentu Chrztu Świętego, na pytanie biskupa wspólnoty swojej, kiedy on pytał, czy jesteś gotowy umrzeć za Chrystusa? Takie było pytanie na Chrzcie Świętym. I o co prosisz Pana Boga we wspólnocie Kościoła? Była odpowiedź o wiarę. Dzisiaj my mówimy o chrzest, ale rozumiemy, że chodzi to o wiarę, bo chrzest był zwieńczeniem tej wiary. Dzisiaj chrzest jest również fundamentem, bo dzisiaj Kościół dopuszcza, że są ochrzczeni dzieci, ale ten obowiązek spoczywa na rodzicach. I dlatego, kochani, bardzo ważne jest sobie uświadomić wychowanie swoich dzieci, wnuków w wierze, w której zostali ochrzczeni. Powiem tylko jeden taki mały przykład swojego świadka z bierzmowania. U nas właśnie mówią, taka jest powiedzmy różnica albo taka tradycja, jest tato, to jest tato rodzony, chrzestny to mówią tatko chrzestny albo tatko bierzmowany, czyli ten, który był do bierzmowania świadek. I właśnie tatko Mikołaj, mój świadek z bierzmowania, jest bardzo pobożnym człowiekiem. Był wybrany za świadka tylko dlatego, że kiedy ja byłem przygotowywany do sakramentu bierzmowania, Słyszałem rozmowę na podwórku kościelnym, jak moja mama i babcia rozmawiali, kogo wybrać za świadka. I nie pamiętam już, która z nich mówi, a ja widziałam jednego ministranta, który bardzo pięknie służy przy księdzu, trzyma ręce złożone, nie obraca się, nie wierci się. Taki młody, fajny chłopak, zaprośmy go. I podeszli, zapytali, jak masz na imię, Mikołaj, czy ty, Kolia, bo nas się tak zdrobniali, mówi, czy ty byś chciał być za świadka mojemu synowi. I jeden z takich epizodów, jedna taka migawka życiowa. Jako ja, ministrant mały, wychodzę z kościoła. U nas jest taki zwyczaj, że na progu kościelnym jeszcze się zbierają ludzie, rodziny, czy jeżeli jest pierwsza niedziela miesiąca, no to róże różańcowe wymieniają się tajemnicami. I widzę, że nasza rodzina też się spotyka tam, stryjek, wujek, wojenka, szwagierki i tak dalej. I widzę i chrzestny mój tato z mamą, i bierzmowany tatko Kola. I ja podchodzę, jak to dziecko, rzucam się tam, żeby mnie wszyscy na ręce wzięli, całowali, obejmowali. I on tak patrzy na mnie i mówi, e, syneczko, mówi, pamiętasz, co było na kazaniu w kościele? No ja tak no, trochę coś niby pamiętałem, ale w swojej sprytności mówi, no ksiądz dzisiaj mówił o Panu Bogu. A, no to pięknie. Obrócił mnie tak za plecy i pchnie mnie tak do przodu i mówi, no to teraz jeszcze jest msza o dwunastej suma, pójdziesz, wysłuchasz, mówi, my pójdziemy do nas na herbatę, a ty potem przyjdziesz, mówi, tam mama, babcia będą na ciebie czekać. I ja tak patrzę miłosiernie na mamę, może mnie obroni. A ona stała, jakby wody w usta nabrała, milczy. I nic, ani w tom, ani we w tym. I ja poszedłem. Poszedłem, byłem na mszy świętej, uważnie słuchałem mszy świętej i co ciekawe, od tego momentu, bo u nas się odprawiała msza święta po polsku, w polskim języku nauczyłem się całej mszy na pamięć. W ten sposób, że jakby nie było tej książki grubej teraz tu na ołtarzu, to bym na pamięć wam tę mszę odprawiał. Tak uważnie wsłuchałem się wtedy jako dziecko we mszy świętą. I kiedy przyszedłem do nich do domu po sumie, od razu tatuś bierzmowany mówi, o fajnie Janeczek, chodź tutaj. Postawił mi taboret przed stolem, cała rodzina siedzi przy stole, mówi, no opowiadaj. No ja zaczynam, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Pan z wami, przeprośmy Boga za nasz... A mama siedzi z boku, mówi, Janek, kazanie. A tatuś Kola za rękę mówi, nie, nie, mama, milcz, niech mówi. I ja całą mszę mu powiedziałem.
I dzisiaj chcę powiedzieć, że obowiązek rodziców chrzestnych, obowiązek świadków bierzmowania to jest na tyle wielki, że ty masz jako świadek tych sakramentów, masz prawo nawet zastopować rodziców i powiedzieć: ja wychowuję. Oczywiście to jest obowiązek rodziców, ale, ale jeżeli ktoś nie domaga, jeżeli widzisz, że twój chrześniak nie jest dzisiaj w kościele, że dawno nie było spowiedzi, ty masz obowiązek, my to możemy i musimy pilnować. I ja dzisiaj jestem za to bardzo wdzięczny, bo nawet jako kaplan dzisiaj gdzieś tam jadę samochodem, czasem po drodze jest jedyny moment, żeby w niedzielę porozmawiać, bo jest dużo parafii dojazdowych i widzę, tatuś Mikołaj dzwoni, no to ja odbieram, no co tam, jak syneczko, byłeś na mszy, jedziesz dalej, tak, a to teraz w drodze, no to się pomodlimy. Ja mówię, tatuś, daj, ja wyjadę z podwórka. I jego nie obchodzi, czy ja jeszcze jestem na podwórku, czy już wyjechałem, czy ktoś jest w samochodzie, czy ja rozmawiam z kimś. On zaczyna po twoją obronę, mówi, to mnie teraz pobłogosław, bo ja też idę dalej po swoich sprawach. I on mnie dzisiaj jako księdza też pilnuje. Dlaczego ja to mówię? Bo to jest, kochani, bardzo ważne, abyśmy przypilnowali siebie i to młode pokolenie przy Panu Bogu. Aby właśnie Kościół był tą wspólnotą, jak kiedyś pierwszych chrześcijan nazwali chrześcijanami, bo było widać po nich, że oni są chrześcijanami. Bo oni byli jakby wyżej nad tymi, którzy zwykle sobie tak żyli bez Pana Boga. Tak jeden z takich listów apologetycznych, które bronili chrześcijan, pisze, że oni są mieszkańcy nasi, ale tak jakby byli z innego świata. Tak? Są zwykłymi ludźmi, ale tak jakby aniołowie. I takie były listy pisane o chrześcijanach. I oni są wyżej. Kochani, możemy dotknąć każdego oczywiście sakramentu, ale chciałbym, żebyście sobie wzięli to do serca. Żebyście pomyśleli o mszy świętej, o spowiedzi. Pomyśleli o namaszczeniu chorych, to jest bardzo ważne. Ludzie dzisiaj nieraz się boją, a ostatnie namaszczenie chorych. No nawet jeżeli tak, no to ono musi być. Bo może bez namaszczenia umrzeć. Ale to jest namaszczenie chorych, nie zmarłych czy umierających. Chociaż umierających też się zdarza. Ale to jest dlatego, żeby potem człowiek nabrał siły i jeszcze mógł służyć Panu Bogu czy rodzinie. Pan Bóg daje tą możliwość, żebyśmy ją nie stracili. Żebyśmy rzeczywiście no, mieli to pojęcie prawidłowe. Ja kiedyś też wszedłem do jednego domu, mnie zaprosili tak trochę ukradkiem, bo nie wiedzieli, czy będzie chciał ten pan chory księdza, czy nie. I ja wchodzę, o ksiądz, nie, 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 nigdy w życiu, jeszcze nie, to, to nie ta chwila. A my, pani, nie ma sprawy, ja tu mam numer telefonu do grabarza, zaraz załatwimy sprawę. A nie, grabarz nie, to lepiej ksiądz. No i później fajna spowiedź, rozmowa, prawie godzinę siedziałem w domu, bo człowiek miał inne pojęcie, trzeba mu to odwrócić.
Trzeba być trochę wyżej. Chrześcijanin to ten, który, jak Pismo Święte mówi i Pan Bóg przypomina, nosiłem was na orlich skrzydłach. Tak dokładnie nie powiem, dlaczego Bóg w ten sposób mówi, ale kiedyś pamiętam, jak w szkole nam opowiadano, czy w domu też mi kiedyś mama taką uwagę zwróciła, bo u nas też tam na wiosce widziałem nieraz, jak orły latają i on, mama mi powiedziała kiedyś taką, taką mądrość, powiem wam. Mówi, zobacz, to jest jedyny ptak, jeżeli ktoś go atakuje, ktokolwiek z innych ptaków, siada na orła i zaczyna go na przykład dziubać, to orzeł nigdy się nie broni, tylko zaczyna lecieć i zaczyna coraz wyżej, wyżej się wznosić, ile się da. I potem ktoś, kto siedzi na orle, zaczyna od tego tlenu, bo w górze jest już inaczej się oddycha, znaczy zaczyna mdleć i spada, a orzeł leci dalej. I dlatego Pan Jezus później powie w Ewangelii, nie sprzeciwiajcie się złu. Ktoś mówi, że ty nienormalny, że, że durny, że chodzisz do kościoła, że tracisz czas i tak dalej, nie? Ale potem ktoś przyjdzie i powie, słuchaj, chcę z księdzem porozmawiać, jak to się załatwia. Mnie też w szkole za radzieckich władz prześladowali nauczycieli, dwójki stawiali tam i, i, i po prostu egzaminy trzeba było powtarzać, różne rzeczy. Ale potem jak wicedyrektorce zachorowało dziecko, to przyszła wieczorem, że nikt nie widział, tak jak Nikodem do Pana Jezusa, a jeszcze byłem uczniem, jako ministrantem wtedy. I przyszła i ona mówi, synek, słuchaj, mam prośbę, czy możesz poprosić, żeby ksiądz się pomodlił? Ale prześladowała mnie, nie ma Boga, Boga, Boga sobie wymyślili, Kościół to nie wiadomo co i tak dalej. I ja tak poszedłem do mamy i mówię, mamo, przyszła pani wicedyrektor, no jestem gotów ją tutaj na miejscu zmielić, przecież ona cały czas przeciw Bogu. A mama mówi, to ją Pan Bóg przyprowadził, ty nie możesz iść przeciwko Panu Bogu, zapytaj co chce i załatw jej z księdzem sprawę, bo jesteś ministrantem. I tak się przebacza wrogom, i tak się kocha wroga. Bo ktoś potrzebuje tego sakramentu wewnątrz, nawet nie rozumiejąc go. A my, kochani, to rozumiemy. Dlatego rzeczywiście teraz, kiedy chcemy zwieńczyć nasze rekolekcje, chcę wam właśnie życzyć, żebyście nie zwracali uwagi tylko i wyłącznie na to, co złe, co boli, co was prześladuje. Trzeba mieć świadomość, że jest czasem w życiu nie tak, ale żebyśmy nie zrobili tego błędu, co Adam i Ewa.
W raju było dużo pięknych drzew. Były dwa drzewa, na które Pan Bóg zwrócił uwagę. Drzewo życia i drzewo poznania dobra i zła. I one były tak blisko, opisane to jest w komentarzach biblijnych, tak? Może tak obrazowo, ale jest tam taki opis, że te drzewa tak blisko siebie rosły, że ich gałęzie dotykały się do siebie. Czyli nie musieli być daleko od siebie. Może nawet wężej jak ten kościół nasz tu w środku. Ale Ewa zawsze pamiętała, nie wolno tobie jeść z tego drzewa. I nie patrzyła na drzewo życia, tylko tutaj na to, co złe. I jednak się złamała. A trzeba być tym orlem. Mieć świadomość, że jest coś złego, ale ja inwestuję w dobro, w Boga, inwestuję w wiarę, w Kościół, w wychowanie, w moralne zasady, w chrześcijaństwo. I życzę wam, aby, abyście byli jak te orły, naprawdę, o których mówi Pismo Święte. Abyście się wznosili, ile się da do Pana Boga. I wszyscy, którzy was dziubią i prześladują, czy wasze życie, czy wasze pomyłki, błędy, czy wasi prześladowcy, czy wasi wrogowie, kto by nie był, żeby to wszystko w pewnym momencie spadło z was, a wy byście się zjednoczyli z Bogiem w szczęśliwej wieczności. Amen.